Coraz więcej zlewów, brudnych naczyń, syfu, grzyba wszędzie. Cześć, witam Cię serdecznie na czwartym peronie Dworca Głównego we Wrocławiu, jak i w czwartym odcinku tego vloga. Bardzo się cieszę, że tutaj ze mną jesteś, a dzisiaj porozmawiamy sobie o refaktoringu. Czym jest refaktoring? Po co nam refaktoring? Kiedy warto refaktorować, a kiedy nie warto refaktorować? Także zostań ze mną, zapraszam. Hej! Co ja robię w tak pięknych okolicznościach przyrody na Dworcu Głównym we Wrocławiu? No cóż, nie jest to tajemnicą. Jadę za chwilkę do Rzeszowa na prezentację, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Jest tam zapisanych już dość sporo osób, bo 130. Wierzę, że będzie bardzo fajnie, a jutro Wrocław. Dobra, koniec tego pitu-pitu, przechodzimy do konkretów. Czym jest ten refaktoring? Refaktoring jest to taki sposób pracy nad kodem źródłowym, gdzie nie zmieniając funkcjonalności programu, zmieniamy jego wewnętrzną strukturę. Ale zmieniamy ją nie byle jak. Zmieniamy ją w taki sposób, żeby utrzymanie tego programu w przyszłości było łatwiejsze, a rozwój, dodawanie nowych funkcjonalności dużo prostszy. I jak taki refaktoring może wyglądać? Taki refaktoring może być bardzo prosty, bo podczas takiego refaktoringu możesz zmienić przykładowo nazwy zmiennych w taki sposób, żeby bardziej określały to, po co one są. Możesz uprościć warunki, możesz zmienić nazwy metod. I każda taka mała zmiana to jest refaktoring, który ułatwia nam późniejsze zrozumienie kodu, zarówno tobie, jak i każdej następnej osobie, która będzie musiała cokolwiek w tym kodzie zmienić. Ale refaktoring to również bardziej zaawansowane operacje, takie jak ekstrakcja jakiejś metody, czyli wycięcie jakiegoś kawałku kodu i przeniesienie go do osobnej metody, bo jest tam jakaś spójna całość, która może istnieć w innym miejscu. Być może podzielenie klasy jednej na dwie, na trzy, na cztery mniejsze. Każda z takich operacji, oczywiście robiona sensownie, zwiększa nam utrzymywalność kodu i prostotę jego zrozumienia w przyszłości. Ponadto na refaktoring mogą się składać rzeczy bardziej zaawansowane, takie jak wyciąganie abstrakcji, aplikowanie dobrych wzorców projektowych, które akurat nam pasują w danej sytuacji, które rzeczywiście nie zmienią tego, jak dana aplikacja działa od strony użytkownika. No i dobrze, koniec części pierwszej. Lecimy dalej.
I po co nam ten refaktoring? Refaktoring nam jest potrzebny do tego, żebyśmy byli w stanie w przewidywalny sposób rozwijać oprogramowanie, żeby dodatkowo zminimalizować ilość błędów, bo jeżeli kod będzie czytelny i łatwy do zrozumienia, to ilość błędów też będzie zdecydowanie mniejsza. No jeszcze po to, żeby zmniejszyć irytację twoją, czyli człowieka, który nad tym pracuje. O, witam w Opolu. Ale również, aby zmniejszyć irytację każdej osoby, która będzie musiała w przyszłości nad tym kodem pracować. Więc warto. I czy warto, zapytasz? Ja odpowiem z czystym sumieniem i z dużą pewnością, tak, warto. Refaktoring jest to normalna część pracy każdego programisty. To jest tak, jakbyś malował ściany, a potem nie wycierał podłogi. Albo jakbyś gotował, był kucharzem, ale byś nie sprzątał w kuchni, nie sprzątałbyś nic, tylko byś miał cały czas coraz więcej zlewów, brudnych naczyń, syfu, grzyba wszędzie. No nie! Refaktoring jest to normalna część naszej pracy. I warto to robić. I warto to robić. I warto to robić. Bla, bla, bla. Normalna część pracy. Ale konkretnie, dlaczego warto? No właśnie dlatego, że programy żyją długo. Programy nie żyją 2-3 miesiące, tylko żyją kilka lat, może czasem kilkanaście. W związku z tym, jeżeli pojawi się jakiś błąd w przyszłości, to warto mieć możliwość łatwego zrozumienia tego, co programista miał na myśli. Jeżeli ten program, który tworzysz, ma żyć długo, wiele lat, to na pewno koniecznym jest, aby dbać o jakość tego kodu, żeby nie zostawiać miny przyszłym pokoleniom programistów. Świetnie, wiem już wszystko, zatem do refaktoringu nie ma na co czekać. Ja, tak jak mówiłem, jadę do Rzeszowa, także jeszcze mnie czeka prezentacja, potem trochę spotkań. W międzyczasie jeszcze teraz w pociągu chcę to zmontować. No mam sporo czasu, myślę, że powinienem zdążyć. Może mi się uda nawet napisać jakiś post na bloga, o czym oczywiście dam znać. A jeszcze mam pytanie do Ciebie. Co Ty uważasz na temat refaktoringu? Warto? Nie warto? Kiedy warto, kiedy nie warto? Proszę się podziel ze mną na dole w komentarzach. I dziękuję ślicznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!